Witam wszystkich w kolejnym filmie na tym kanale. Ja jestem Pawulek Games i dzisiaj przedstawię wam najlepszą stronę, dzięki której uzyskałem gifta na 50 dolarów na Steama. Dzięki temu kupiłem sobie parę fajnych skinów w CS-ie. Bardzo mi się to przydało i chciałbym zareklamować tą stronę, żeby każdy z was mógł zdobyć to za darmo. Jest to bezpieczna strona, jest połączenie bezpieczne, wszystko jest tutaj dobrze, z certyfikatem. Tu możemy zobaczyć, jak działa paczka i jest promocja. No i tu trzeba kliknąć wybieram. No i tutaj są promocje. I trzeba patrzeć po prostu na promocję. Akcja tu jest trochę dłużej, bo promocja trwa do końca roku, czyli do 31 grudnia, do godziny północy i równo o północy zostanie to wyłączone. I tutaj wystarczy wysłać SMS o treści odblokuj na numer 92 505. Dostajemy taki kodzik, wpisujemy tutaj kodzik i dostajemy. Później przekierowuje nas na kartę, na stronę Steama i tam wpisujemy wszystko. Nie trzeba, nie wymagane jest hasło do konta Steam, bo od razu dostajemy pieniądze, bo automatycznie nam łączy z tym kontem. A więc nic tutaj nie tracimy. Jest to bardzo fajne i rzeczywiście można na tym zajebiście zarobić. A więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Wysyłajcie SMS-y. Można to zrobić jak coś tylko jednorazowo, nie więcej, no bo nam się to nie opłaca, a jest to dla nas za podbicie po prostu numerków pod telefonem. No i liczb na YouTubach. Tak więc wysyłajcie. Widzimy się w kolejnym filmach. Ja byłem Pawulek Games. Cześć.
Cisnę gaz na czołówkę, nadszedł czas dla tej sceny niczym Joker na mej twarzy poker face. Stoję po kolana w złocie, Chaser z płyty Mr. Fresh, ścianka flash, niczym COVID zasięg mam ten wirusowy, bujasz głową wbrew tej woli, youtuberek nuty stroi, ho, ho. A to moje nominacje: Lil Rox, Marta Linkiewicz, Kuba Wojewódzki i Lord Kruszwil.
Konkurs na 100 zł PaySafeCard, wystarczy zasubskrybować dwa kanały, czyli Sprint IT i Pawulek Games, oraz napisać dowolny komentarz.
Nie chcę patrzeć tam, znikamy w tym świetle jak cień.
Nowa piosenka Świetlne Cienie dostępna już teraz na kanale Kamerzysta. Sprawdź link w opisie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy pranka, o którego prosiliście od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Wynajęta willa prank. Tak dokładnie w dzisiejszym odcinku zamówiłem specjalnie na tą okazję aktora. Jeszcze nie wszyscy śpią. Aktor przyjedzie o godzinie 2 w nocy, dlatego zaraz będę musiał wszystkich wysłać do spania i powiem, że musimy jutro bardzo wcześnie rano wstać, dlatego no po prostu, no żeby nie zauważyli, że aktor przyjeżdża stricte do domu. Prank będzie polegać na tym, że rzekomy właściciel, czyli aktor, który został przez nas wynajęty, będzie chciał wyrzucić wszystkich z domu o godzinie 2 w nocy ze względu na złamanie warunków umowy, czyli robienie patologii, bla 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 bla. Zaraz coś wymyślimy, o co gdzie można się przyczepić. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jak widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do naszego kanału, bo brakuje już zaledwie 190 tysięcy do miliona i bardzo szybkimi krokami zbliżamy się do miliona i żeby być oczywiście z nami na bieżąco, za kamerą jest oczywiście Karinka, która została w 100% wtajemniczona w tego pranka.
Jestem, jestem. Jak zwykle, to ja mam tylko taki przywilej.
Tak, tylko nie.
Jak nie?
No nie, no, czasami ktoś inny prankuje.
No tak.
Na przykład płonący dom prank, a tam trzymał kamerę.
No dobra.
Ale dzisiaj wydaje mi się, że ty będziesz najodpowiedniejszą osobą do nagrania. Dlatego jak przyjedzie już nasz aktor, będziesz musiała po prostu za nim pójść, powiedzieć, że wszedł do domu, miał klucze.
Oczywiście mam udawać zszokowaną, tak?
Tak, że wszedł do domu, jakim prawem on w ogóle wszedł do domu i wyrzuca nas wszystkich od drugiej w nocy. Czy to jest normalne? I możesz robić nawet sprutę, jeżeli chcesz. W każdym razie, ja jestem najbardziej ciekawy reakcji Dredziarza i Mariusza i w sumie Adama. W sumie wszystkich jestem ciekawy reakcji, no bo co wy byście zrobili, gdyby się okazało nagle, że ja okłamałem, dom jest nagle wynajęty i nagle przyjeżdża właściciel, który chce ich wyrzucić po prostu z chaty w środku nocy. Także zapowiada się naprawdę, ale to naprawdę gruby odcinek. Ja zaraz schodzę na dół, wypieprzam wszystkich, Karina, do spania.
Mhm.
Przyjeżdża nasz aktor i zaczynamy naszego pranka. Dla was to będzie sekunda, no a dla nas dosyć dłuższa chwila, także widzimy się za chwilę. Do zobaczenia. Karinka, weź ich wyślij do spania.
Ja?
Ty to zrobisz najlepiej. Powiedz im, że musimy...
Ja ich budzę, ja ich kładę spać normalnie jak mama jakaś, tak?
No, jesteś ich mamą.
Jestem ich mamą.
No, w końcu ten wiek, Karinka.
Co wy tutaj jeszcze robicie? Musicie iść spać, jutro rano wstajemy.
Ale co ty mi będziesz mówić, co ja mam robić? Ja dopiero co browara wyciągnąłem z lodówki.
Ale dlaczego w ogóle pije alkohol, no?
Dredziarz do spania, jutro wstajemy o 7, jedziemy do Warszawy. Do spania. Już nagrywam, zacząłem film kolejny.
Powiedziałeś? Do Warszawy? O 7 godzinie?
Do Warszawy o 7 godzinie, no chyba cię głowa boli, bo ja
Tak, 7 rano do Warszawy.
A czy my...
widzę, że ktoś nie wstanie w ogóle i że ty wstaniesz.
Ja wstanę.
Nie.
A ty w ogóle co tu robisz? Weź tego typa. On mnie zaczyna irytować, cały czas za tobą łazi.
Ty mnie irytujesz cały czas.
Dobra, idź się spać. No idź.
Dobranoc, good night.
A z Wiolką jest zawsze tak samo. Dobra, jak nie wstaniecie, będziecie jutro umierać. Jak chcecie.
To będziemy jutro umierać, to
I cały czas jest tak samo. Mówimy, że mają być na tę godzinę gotowi do nagrywania, nie, przyjdą ci godzinę później, no.
Ale to jest akurat fakt. No to jest akurat fakt. Dobra, wszyscy już poszli spać, nasz aktor zaraz tutaj powinien być, bo już otworzyliśmy mu bramę, przyjechał chyba autem, o, już jest.
O.
Także troszeczkę wcześniej. Jest. Dzień dobry, witam pana.
Dobry wieczór.
Witam pana bardzo serdecznie.
Witam.
Dzień dobry.
Przyjechałem ograć rolę tutaj.
Zagra pan wszystko, na pewno.
Tak.
No dobra, rola nie będzie taka skomplikowana, to może pójdziemy do salonu, ja wszystko panu wytłumaczę. Po kolei dzisiaj będzie pan bardzo bogatym człowiekiem.
Super.
Już panu tłumaczę, na czym polega prank. Tutaj są rzeczy, które będzie musiał się pan przebrać. U góry jest... Ile jest lokatorów, Karina?
Razem z Hao będzie 5.
Jest 5 osób, które będzie musiał pan wyrzucić z domu. Jest pan właścicielem tego domu. Zrobiliśmy tutaj patologię. Zniszczyliśmy panu dom i chce pan wyrzucić wszystkich z domu. Wiem, że jest godzina 2 w nocy i że jest to głupie, dlatego będzie musiał pan wymyślić jakiś pretekst, dlaczego o tej godzinie. Jak już pan wejdzie do góry, tak?
Dostałem od sąsiadów, że robicie tu burdę, a ludzie nie mogą spać.
Że robimy burdę tutaj.
Jest środek nocy.
No dobra, to jest, nie ma burdy, no ale będą się denerwować.
Mhm.
Czyli będzie musiał pan brać pod uwagę to, że oni będą się denerwować. Da pan radę ich uspokoić, w razie czego?
Jasne, jasne.
W razie czego jeden taki w dreadach może być agresywny.
I może się rzucać.
Ma pan siłę, żeby go powalić, w razie czego?
Tak myślę.
No dobra, no bo może się rzucać, w razie co Karina, to będziesz musiała panu pomóc, nie?
Będę go hamować, no. Dobra.
Bo tamten naprawdę potrafi być agresywny. Dobra, no to co, przebierze się pan w te rzeczy i jest pan właścicielem tego domu. No i bardzo dobrze się pan prezentuje, wydaje mi się. Jak co sądzisz, Karinka?
Super.
Damy radę chyba, co? Może okulary pan zdejmie, bo okulary tak nie będą pasować do outfitu. Poważny człowiek. Bez butów lepiej. Bez butów.
Mhm.
Cóż, ja się ulatniam spać. Tak mi się wydaje, że ja muszę się ulotnić spać.
Ale może fajnie.
Czy ja mam iść?
Nie wiem, wydaje mi się, że ty, bo ty będziesz udawał takiego A ja nas będę pakować przez ten czas.
No ale to co, ja bym musiał się kłócić.
Wiesz, że mamy najwięcej rzeczy, a oni będą też podejrzewać, że ja nagrywam, a nie pakuję swoich rzeczy.
Czyli co, ja mam się jeszcze kłócić z panem, tak?
No chyba tak.
To co, ja będę się jeszcze z panem kłócić, że... Bo ja nic nie będę się odzywać.
No właśnie, bo po prostu będziesz załamany tym faktem. Stracisz dom, stracisz tutaj możliwość nagrywania, będziesz załamany tym wszystkim i będziesz zwalał jeszcze winę na nich.
Ta, oni się zaczną do mnie sapać, że ich okłamałem.
No.
Że tak naprawdę do mnie... O, no to jest całkiem chyba inteligentny sposób podejścia do sprawy.
Ja też przecież mogę podkręcić, przyjdę tam do was, zacznę krzyczeć, że co, ja teraz muszę wszystko pakować. Że wszystko...
No, możesz burdę zrobić. Dobra, to ja przejmuję jednak kamerę. Jednak ja będę pana nagrywać. No cóż, chyba możemy zaczynać. Nie jest pan gotowy?
Już nie mogę się doczekać.
Yes, I'm ready.
Okej. No to co, zaczynamy.
Zaczynamy. Z którego pokoju mam zacząć?
Wydaje mi się, że od tego tylko... Niech pan poczeka chwilę, bo tu znajduje się właśnie ten człowiek, który będzie najbardziej agresywny.
Okej, poradzę sobie.
Uważa pan na tego w dreadach, nie? Ten drugi nie będzie w ogóle stawiać oporu. Nie puka pan, nie puka pan, wchodzi pan na ostro. Zapala po lewej światło.
Halo, pobudka. Halo! No.
Ale halo! Co to ma być? Co to za wtargnięcie jest?
Proszę się położyć.
Proszę mnie nie dotykać.
Proszę się położyć.
Proszę mnie nie dotykać. Co to za wtargnięcie?
Jesteś w moim domu i będziesz robił to, co ja mówię.
Nie, nie. Jestem w pokoju tutaj, w tym miejscu.
Słuchaj.
Czemu ty trzymasz kamerę?
Słuchaj, no jest.
Czemu ty to nagrywasz? To jest twój koleżka jakiś?
Nie, właśnie, no posłuchaj, no daj mu powiedzieć.
Kto to jest?
Rozmawiasz ze mną, ja jestem właścicielem domu, tak?
Tak.
I ja decyduję, kto, co i jak tutaj robi.
O godzinie 2 w nocy, tak?
Tak, o godzinie 2 w nocy. Zachowujecie się skandalicznie. Dostałem zgłoszenie tutaj od sąsiadów. Co ty myślisz, że ja nie wiem, co?
Tutaj sąsiadów nie ma! Tutaj sąsiadów nie ma! Co to za głupoty i jakieś...
No są sąsiedzi tam dalej, są.
On ściemnia, kto to jest w ogóle?
Nie no, są sąsiedzi, no mówię ci, że właściciel domu! Zamknij się, dredziarz!
Nie wygląda jak właściciel domu. Tak się nie zachowuje.
Słuchaj, albo będziesz ze mną rozmawiał w cywilizowany sposób, albo będziemy rozmawiać w inny sposób, niecywilizowany.
Trzymasz kamerę. Na kamerach? To nie jest na cywilizowany sposób na kamerach rozmowa.
Ale co ja mam zrobić? No nagrywam sytuację.
Ale rozmawiasz do mnie face to face, czy rozmawiasz tutaj z tym?
Niech weźmie tą kamerę, jak chce rozmawiać na takie tematy. Idź stąd.
Słuchaj, dostałem zgłoszenie i jeżeli...
To jest moja wina?
Nie wiem, czy twoja, was wszystkich, skandalicznie się zachowujecie i dopóki ja tu jestem właścicielem, to ja decyduję, co tu się będzie dalej działo. Zobaczyłem, co tu się dzieje dookoła. Jest po prostu bajzel, jest burdel. Ten dom nie był w takim stanie, jakim jest teraz.
A w jakim jest stanie? To jest wtargnięcie po pierwsze, a po drugie, to nie ja trzymam kamerę, tylko to on cały czas wszystko nakręca i ja się do niczego nie przyznaję. Ja tu mieszkam normalnie, chata jest w takim stanie, jakim była i nie mam zamiaru stąd wychodzić i będę tu ile mi się podoba.
Nie, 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 słuchaj.
To ja sobie tu żyję i mi jest tu dobrze i ja się stąd nie będę wynosił.
Ja rozwiązuję umowę, rozumiesz? Nie będziesz tutaj narzucał, co ja mam ze swoim domem robić.
Dobrze. Nie, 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 bo to do mnie są aluzje, a nie do tego człowieka, do tamtej jeszcze jednej koleżanki, do jeszcze jednego
Nie, aluzje są do wszystkich, ale ty się
Dredziarz, ale nie zaczął już
kolegi.
najbardziej...
pakować wszystkie nasze rzeczy, przecież wiesz, ile ja mam rzeczy!
Tam jest jeszcze jedna koleżanka, tam jest jeszcze jest dwóch koleżków, proszę do nich, nie do mnie.
Ja to będę całą noc robiła, wszystko jest wasza wina!
Dobrze, usiądź tu, bo...
Proszę do nich i do niego przede wszystkim, bo to on cały czas nagrywa.
Usiądź tu. Usiądź tu. Zobacz, jak tu wygląda, zobacz.
To nie... No jak wygląda? Normalnie wygląda.
Tak, wszystko rozpierdzielone, piwo dookoła, hałas, burda, ja nie wiem.
Tak. Jak to woda jest zwykła, butelka wody.
Nie, nie, to nie jest woda.
Jak nie jest woda? Nie wie pan, jak woda wygląda? Dobra.
Nie, nie wiem, ja widziałem na dole.
Dobra, kamerzysta, weź go.
Ale jak mam go wziąć? To jest właściciel tego domu, dobra.
Pakuj się, pakuj się, pakuj się.
Ja jestem załamana, przecież tyle rzeczy spakować, tyle rzeczy tu pakowaliśmy, przywieźliśmy!
Ty się pierwszy pakuj, ty jesteś spokojny, ale też się pakuj. Nie będziecie tutaj mieszkać, koniec.
Co wy sobie wyobrażacie?
Dobra, gościu, pakuj się, bo nie ma tutaj miejsca dla ciebie dzisiaj.
Aha, dla mnie nie ma tu miejsca, tak?
Nie ma tu miejsca.
Nagrywam w tym domu, robię wyświetlenia i nie mam tu miejsca?
Mam zadzwonić? Nie interesuje mnie, co ty tutaj robisz, ale już więcej tego nie będziesz robił.
Ja tu robię karierę, ja tu mam swoją przyszłość.
Rób sobie karierę gdzie indziej, nie w tym domu, okej?
Wyświetlenia, pieniądze.
Nie w tym domu, słuchaj, 5 minut masz, 5 minut, pakujesz się, jeżeli się tego nie spakujesz, się zaraz dzwonię po służbę porządkowej, a jeżeli nie, ja mogę to załatwić.
Nie w tym domu? Dobrze, to za 5 minut porozmawiamy. Teraz mam jedną kwestię do drugiego pana. Okłamałeś mnie, chuju.
Okłamałeś mnie, rozumiesz? Czemu tak robisz?
Z czym?
Czemu jesteście tacy zakłamani?
Ale z czym okłamałem?
No z czym okłamałeś? Chata nie jest nasza, tak? Tak jak było w umowie, czyli przychodzi ktoś i się rządzi. Tu, gdzie jest nasz teren. Sam krzyczysz, codziennie się drzesz, że ktoś wchodzi na nasz własny teren, a sam nie jest twój? To nawet nie jest twoje?
No tak wyszło, no.
Takie jest twoje wytłumaczenie? Sam mi pakuj te walizy za takie zachowanie.
Wynająłem tą chatę.
Nie będę się sam pakował. Z kogo ty sobie znalazłeś?
No Dredziarz, spakuj się, po prostu spakuj się, wynajmiemy coś innego.
Nie! Karinka niech mnie pakuje.
Wynajmiemy coś innego.
Się pakować, jestem załamana!
Dobra, Dredziarz,
Doprowadziłeś? Doprowadziłeś Karinkę do takiego stanu?
Panowie, nie wiem, co tu się dzieje, ale pakujcie się jak najszybciej.
Moje rzeczy też spakuj.
Macie jakieś chore zasady, nie wiem, jak żeście ustalali, co żeście ustalali.
Hao, pakuj moje rzeczy.
Ja jestem właścicielem i nie życzę sobie, żeby ktoś tutaj mieszkał.
Weź te rzeczy, weź te rzeczy. Uważaj tylko. Zadowolony jesteś z siebie, żeby tak człowieka w nocy budzić? Miło ci? Ale nie, no nie, ale nie szarp mnie, już powiedziałem, żebyś mnie nie dotykał.
Wyjdź stąd, człowieku, wyjdź stąd. Wyjdź stąd, wyjdź stąd!
Miło ci tak w nocy wypuszczać, wywalać? Kim ty?
Nie spełniłeś warunków, rozumiesz?
Jakich warunków? Nie było żadnych warunków!
Takich warunków, jakie były w umowie i spadaj stąd, naprawdę. Nie będę się z tobą w ogóle patyczkował.
Dobra, nie dotykaj mnie.
I nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że cię wywalam o drugiej w nocy.
No dobrze.
Sam jesteś sobie winien.
Dobra, kim ty jesteś?
Ciao, ciao, zaraz przyjeżdżają security, zaraz.
Kim ty jesteś? Wieśniaki same, wieśniaki.
Myk, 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 myk.
Dobra, wieśniactwo.
Auf Wiedersehen.
Obuda, obuda.
Tutaj. Ale tu śmierdzi. Pies na łóżku, kupa psia, no nie, no kobieto, no ile ty masz lat? Śpisz z psem, odchody psie, śmierdzi ps, ja nie wiem, czym tu śmierdzi, tu jest wszystko, krew, odchody psie.
Ale powiesz mi, o co tu chodzi.
Słuchaj, Wielka jest taka, no i przepraszam, że ja się śmieję.
A, przepraszam, że tak drastycznie.
Ale w ogóle kim pan tutaj jest?
Ja jestem właścicielem tego domu i doszły mnie słuchy, że tutaj się dzieją różne...
Dlaczego w ogóle pan... Jak właścicielem? Jak on jest właścicielem?
No
<laughs> Chyba aktu notarialnego nie muszę pani pokazywać.
Wielka, no...
No, co masz mi do powiedzenia?
No ta chata była wynajęta.
Słuchaj, koleżanko.
To dlaczego nas okłamałeś?
Dobra, nie rozmawiajmy teraz o tym, facet chce nas wyrzucić z chaty.
Ale dlaczego niby?
Słuchaj, sorry, jest druga w nocy, wiem.
Zapłaciłeś już przecież wszystko, chyba.
Ale ja rozwiązuję umowę, nie ma, rozumiesz, nie ma.
Przelał mi kasę z powrotem, tą resztę.
Nie ma, wynosicie się w tym momencie stąd, w trymigi.
Ale jest... Która jest godzina?
No,
Druga w
Druga?
2:30.
nocy, mnie to nie interesuje.
O drugiej w nocy pan nas wywala, ale...
Tak, twoi koledzy zrobili burdę, wybili szybę, doszły mnie tu słuchy, że jest cisza nocna jest zakłócana i nie ma,
Co? Nie wiem.
Ale jak tutaj nikogo wokół nie ma, więc kogo?
zmiłuj się. Widocznie ktoś mieszka, że takie słuchy mnie doszły, tak? Nie
To są jakieś jaja.
No naprawdę, no ten sąsiad był ci zadzwonił.
przyjechałem z Warszawy tutaj w środku nocy, żeby...
Ale o drugiej rano, dlaczego pan tego nie załatwi w dzień? Tylko o drugiej rano pan przychodzi i nas wywala z domu, no trochę to jest trochę chore.
Nie ma dyskusji, wynosicie się i ja nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że was wyrzucam. Sami jesteście sobie winni.
Aha.
Dobra.
A ty coś nie powiesz, tylko będziesz tak samo, dlaczego to nagrywa?
A co mam powiedzieć? Ale co mam powiedzieć? No nagrywam tą całą sytuację, to też mnie kurwa, no.
No ale to jest śmieszne, no o drugiej w nocy pan przychodzi i nas wywala z domu. Przecież mamy to wszystkie rzeczy.
Dobra, Wiola, pakuj, proszę cię, pakuj.
Aha, i mamy teraz to pakować.
Proszę się pakować, proszę się pakować.
Tutaj ogłady, przepraszam bardzo, o drugiej w nocy Ale co pan robi?
Ogładę to trzeba... Proszę, ogładę to trzeba mieć...
Ale przepraszam bardzo, to są moje rzeczy, ja dam radę sobie, ja sobie dam radę sama je podciągać.
Trzeba trochę...
Przecież to jest jakaś patologia!
Ja pani pomogę! Raz, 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 ja pani pomogę!
Ale to dobrze, ja mam walizki, wszystko!
Ja nie mam czasu tam!
Ale no...
Proszę stąd wyjść tam! Nie będę z panem...
Ale dobrze, ja wyjdę, sama sobie wyjdę! Powiedziałam! Sama wyjdę, sama spakuję!
Zaraz mi bębenki pękną. Proszę, jak najszybciej, nie mam...
Boże, jak...
Proszę, tampony, nie wiem co jeszcze, tak? Mam nadzieję, że nie używane.
Bo jestem dziewczyną! A ty nic nie wolno mi wywala rzeczy.
Wiola, pakuj się do. No co?
Przepraszam bardzo, z szafa, ty się patrzysz i się śmiejesz.
Dobrze, na dole są kartony przeprowadzkowe. Pakujmy się i wychodzimy stąd.
Nie ma już kartonów przecież! O drugiej rano nas wywala, to jest chore! Może dogadaj się, zapłać może jeszcze za dzień pobytu.
Nie podlega dyskusji, ja nie chcę już od was nic.
Ale to trochę ogłady, no jakby pan w dzień to powiedział wszystko, to się da.
Macie się wynieść teraz. Pakujcie się i wyjazd, naprawdę, cześć. Auf Wiedersehen, proszę.
Dobra, idę się z Kariną porozmawiać w ogóle, o co tu w ogóle chodzi, bo coś tobie w ogóle nie wierzę. I zaraz tu przyjdę i się spotkać. Dobrze, proszę pana?
Dobra, ale nie mam całej nocy, nie?
No dobrze, dobrze.
No, dobra, to dzięki. Ty, ale to naprawdę śmierdzi, nie?
No wiem właśnie. To, <laughs> ona no taka jest, ona...
Co do Beduinów tu mieszka, no nie wiem, nie chcę obrażać Beduinów, ale naprawdę.
<laughs> No jest smród. Dobra, został nam tak naprawdę ostatni pokój. No cóż, no... Da pan radę. Dwa pokoje pierwsze perfekcyjnie panu poszły. Powiem, że ja nie mogłem ze śmiechu. Tutaj jak pan powiedział o tym, to ja nie mogłem ze śmiechu, nie? Naprawdę.
Dobra, idziemy robić robotę.
Let's go. Dredziarz, pakuj się.
Nie, no co pakuj się, ja popatrzę.
Pakuj się, pakuj!
Ja już się spakowałem.
Myk, myk, na dół, na dół, na dół.
Ja już się spakowałem, ja chcę popatrzeć, bo ja się już spakowałem, ja mam już hotel, pan już się nie musi o mnie martwić, ja mam już hotel.
Ale to... Ale ja się w ogóle o ciebie nie martwię.
No właśnie, no to niech pan robi to, co robi, ja popatrzę.
Proszę zejść na dół, okej?
Ja chcę to zobaczyć, ale ja chcę to zobaczyć.
Możesz zejść na dół?
Dobrze, okej.
Potrzebujesz emocji?
Tak, potrzebuję.
Nie będziesz mógł zasnąć.
Dobrze.
No. Obudź się, kolego. Ej, bój się.
Co się dzieje?
Cześć.
Cześć, cześć.
Wynoście się. Jestem właścicielem domu.
Jakie?
Zrobiliście tu straszny bajzel.
Co jest?
Nie wiem, co to za śmieci tutaj śmierdzą.
Jak, ale...
Stoją przed jakieś piwa, puste puszki po piwie, nie wiem.
Co jest?
Jak właścicielem domu?
W ogóle jak tu wygląda?
I co?
Tak, jestem właścicielem domu i tutaj nie życzę sobie, żebyście tutaj mieszkali.
Co ty robisz?
Zobacz, jak tu wygląda.
No ale przecież czysto. Tutaj parę środek to...
Nie, nie jest czysto, macie się wynosić. Poza tym jest wybita szyba.
Dlaczego?
A ty, kolego, co tu robisz?
No co patrzę, no oglądam, no!
Patrzeć, oglądać, to możesz sobie film w kinie.
Szybciej, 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 no! Pach, raz, raz, raz!
Film w kinie, ale
Ale co się stało?
No.
tutaj nie będziesz...
Dlaczego pan wszedł do naszego domu?
I o tej godzinie tym bardziej, o tej godzinie.
To nie jest wasz dom, tylko ja jestem właścicielem tego domu i nie wiem, na jakich zasadach wy tutaj się znaleźliście, ale
Weź coś powiedz. No, że się ubiorę.
Ale tam jest właściciel domu, tam.
Przepraszam, jest środek nocy, no bez przesady.
Słuchaj, no jest taka sprawa.
Wytłumacz się, kamerzysta, wytłumacz się, powiedz coś.
No dobra, ja tę chatę wynajmowałem.
Jak wynajmowałeś? No to dogadaj się teraz z panem tutaj, żeby w środku nocy.
nie ma takiej opcji. Ja się z nikim nie będę się dogadywał. Tutaj po prostu były pewne zasady ustalone. Nie spełniliście tych wymogów i postanowiłem...
Ale nie ma pan prawa nas wyrzucać w środku nocy, no bez przesady.
Ale jest, słuchaj kolego, jest lato, pakujcie się, Macie samochód, jedźcie sobie na hotel.
Aha, i...
Ej, co ty robisz? Przecież ja widziałem transakcję, jak płaciłeś za dom. No co to ma być w ogóle?
Tak, pakujemy namioty i rozkładamy się na zewnątrz.
Słuchaj, no...
Podrobiłeś to, tak?
Nie podrobiłem. No naprawdę kupiłem...
Wyjaśnijcie sobie sprawę tutaj między sobą, nie?
Inaczej, naprawdę kupiłem od tego faceta dom, ale potem oddałem i stwierdziłem, że lepiej to wynajmować.
Aha, i nic nas nie poinformował.
No nie poinformowałem, no i... Ale on już oddał kasę za ten miesiąc i powiedział, że mamy stąd wypieprzać, no to mamy stąd wypieprzać, no zwrócił całą.
Ale o tej godzinie?
Nie wiem, no to...
Tak, o tej godzinie.
Czemu w ogóle to nagrywasz?
Nie możemy się jakoś dogadać, coś?
Nie możemy się dogadać, po prostu złamaliście zasady, ja nie będę się tutaj naginał swoich zasad.
Ja pierdzielę.
Dla was.
Aha, czyli namiociki i dzisiaj nocka w plenerze. Ja już mam hotel opłacony, ja sobie stąd wyjadę i ty mnie zawieziesz na ten hotel.
Nie, ale to nie ma nawet takiej możliwości.
Ty mnie zawieziesz albo ty mnie zawieziesz.
Nie ma takiej możliwości w ogóle, żeby coś tu...
Ale nie, ty mnie zawieziesz. Nienawidzę cię.
Zrób coś,
Debilu.
No co mam zrobić?
proszę cię. Nie zabierzemy tego wszystkiego, no jak to zrobimy, no?
O co tu chodzi, Wiola?
Pakujcie się, nie ma takiej opcji.
O co tu chodzi? Chodzi tu o to, że ten oto bezczelny okłamał nas, że kupił ten dom, a go wynajął.
Debil. I teraz pan
Ale to jesteś debilem.
Jesteś chamem.
prezesik sobie przychodzi i mówi, że mamy się stąd wynosić natychmiast.
Tak nagle, w nocy, o drugiej nocy, druga w nocy.
Nagle. O drugiej w nocy.
Na co mam zrobić? No tobie też zgięło.
Ale jakim prawem w ogóle nas okłamałeś w tej kwestii?
I dlaczego ty to nagrywasz?
No zgięło mnie, po prostu też wiecie tu...
Ale to jest wstyd! To jest wstyd!
Ale po co w ogóle okłamałeś nas?
Nie wstyd ci! Ja się tu ledwo wprowadziłem, a już muszę się stąd wyprowadzić.
No to jest w ogóle bezczelne.
Jak ja mam wziąć te wszystkie rzeczy? Ile ja mam ciuchów?
Dobra, bierzcie to, co...
Dalej, dalej, ja nie mam północy.
I co, zostawimy to?
No bierzcie, na razie rzeczy bierzcie, a będziemy mogli przyjechać po te
Weźcie się, pakujcie, dalej.
Dobrze, wynajmiemy sobie
rzeczy później?
Już zarezerwowałem.
To wszystko twoja wina.
Prosimy nie kopać.
Ale dobrze, to niech pan nie kopie chociaż, no bez przesady już.
Wszystko twoja wina, jesteś bezczelny.
Tak, czyli moje mienie można tak
Taki skład, jesteśmy takim składem.
Ale my tu nic nie zniszczyliśmy, wszystko jest...
traktować, a ja waszego nie mogę, tak?
Ale my myśleliśmy, że
A pan jest gorszy niż te wieśniaki.
Bierzcie to, czym się myśleć, nie rozumiem waszych
to jest nasze, no i czego pan nie rozumie, no?
Proszę jego winić.
Jego proszę winić, bo to jest jego wina.
relacji, a ty
Tak, powiedziałeś nam, że to jest
On nas
kolego jesteś nie fair w stosunku do nich,
nasze.
No dobrze, no wiem, no.
stawiając ich w takiej sytuacji, jesteś fucking liar.
Bez przesady, no.
Niekomfortowej.
Fucking Christ, bitch.
Ale pan też się trochę zachowuje jak taki gorzej niż te wieśniaki tutaj wszystkie.
Kamuś, ale poproś pana, ja nie zdążę nas spakować.
Wywalać nas o drugiej.
Ale prosiłem, już rozmawiałem, nie idzie.
To nie umiesz rozmawiać w takim razie.
Nie ma... To nie jest środek, słuchajcie, żeby umieć, trzeba umieć negocjować. To nie jest środek nocy, środek zimy, nie jest minus 20 na zewnątrz.
No to dlatego mówię, 1000... Ale... Nie dogadamy się.
Pakujcie się, możecie sobie nawet w swoich samochodach spać, nie interesuje mnie to.
Nie dogadamy się. Aha, w swoich samochodach.
Może pan nam jeszcze samochody
Ale no nie wiem, jakieś...
To nie jest problem.
Dać panu 10 tysięcy za noc, nikt pana
zabierze, nie?
Nie interesują mnie wasze pieniądze, nie
nie...
10 tysięcy i zostajemy jeszcze 2 dni, żebyśmy mogli
chcę ich.
Się spakować samochód,
na spokojnie się spakować.
Nie interesuje mnie.
cokolwiek.
Dobra, idzie, ja stąd idę.
Ja...
Ja stąd wychodzę bez żadnej łaski.
Nie, ten typ jest niepoważny.
Ja stąd wychodzę, moja noga już tu nigdy nie powstanie.
Ja nie wiem, od kogo ty wynająłeś w ogóle. Nasza noga to nigdy nie
Zbrzydło mi to.
Cieszę się bardzo
powstanie.
Zbrzydło mi to.
i zabierajcie pieska ze sobą.
Dobrze, że to nagrałeś, pokażemy to później, gdzie trzeba.
Taka willa! Tak stać na taką pan willę, nawet się pan zachować.
Pokażemy to, gdzie trzeba, dobrze, że to nagrałeś, stary. I tyle. Dobra, ja to spakuję, już nie będę się nawet użerał, bo to jest po złości.
Na pewno dopilnujemy tego, żeby już nikt nie wynajął ani nie kupił tego domu.
To jest po złości.
Proszę bardzo.
Bankrutuje pan, zobaczcie.
Ja na Instagramie to samo powiem, nie? Antyreklama będzie jak cholera.
Dobra, bierzcie te najbardziej potrzebne rzeczy i wypad stąd. Jutro o 12 reszta rzeczy będzie wystawiona przed bramą, możecie sobie to wziąć i...
Ty w ogóle jakiego szacunku!
Zero honoru jakiegokolwiek.
Ciao.
O drugiej w nocy ludzi wywala.
Jakiegoś nie ma, myk, myk, myk.
Co ty zrobiłeś?
O, tak, wypij jeszcze więcej piwa. I jointów, i jointów.
Żadnego piwa! Co jointów? Jakich jointów? Pan jest bezduszny jakiś!
Ty się uspokój, nie?
Pysk pan najgorszy!
Słuchaj.
Taka prawda, taka prawda!
Słuchaj.
Taka prawda, no!
Zaraz zadzwonię,
Dobra.
Dobrze, ale niech pan bez przesady.
Zostaw!
Dredziarz, uspokój się.
Skurwysyn! Dobra, przestań!
Idziemy.
Uważaj, uważaj!
Ładny uważaj!
Przepraszamy najmocniej, bo on jest naprawdę agresywny.
To przepraszam, wywala nas o drugiej rano!
Frajerstwo, chamstwo!
Dziewczynko,
Wredny typ! I jeszcze przepraszam go!
Dobra, dobrze, wyjdź stąd!
Wywala nas o drugiej, ty jest bezczelny, powinien w
Natychmiast!
myk, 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 myk.
mordę dostać!
Do widzenia, do widzenia. Powiem wam, najbardziej sympatyczna z tego wszystkiego jest ta wasza świnka.
Bezduszny! Bezduszny!
Ciao, ciao.
Dobra, fuck off!
Ciao.
To ciężkie!
Aha,
A, to te walizówki.
jeszcze wam odciągnę z tego czynszu za sprzątanie.
Słucham, że jakie sprzątanie jest czyściutko!
To było...
Nic nie zostało wywalone!
Dobrze, Wiola, wyjdź już, nie kłóć się, nie kłóć się.
Bezczelnie!
Dziękuję ci bardzo za to, co zrobiłeś. Dziękuję ci bardzo, wiesz?
Zadowolony?
Możecie.
Zepsułeś kanał! Zepsułeś kanał!
Ja już nie wracam tutaj, ja jadę w tym momencie do domu, do siebie jadę i mam to gdzieś.
Nie mam ochoty już
Ale co wy dyskutujecie? Koniec jest!
Do widzenia.
Nie myśl sobie, że będziemy jeszcze z tobą w jakikolwiek współpracować.
Śmietniku, śmietniku.
Rozumiem? Zamykaj.
Nie no, to jest naprawdę, to jest tragedia. Jak tak można traktować człowieka o drugiej w nocy, żeby kogoś wywalać z domu?
Zapakować!
Przegięcie.
No co tak się patrzysz, Dredziarz? Ale nie wiedziałem, że takie coś zrobi.
Wyłącz to!
Nie wiedziałeś, jaki prawem w ogóle nas okłamujesz!
Wyłącz tą kamerę! Wyłącz tą kamerę!
Tak się robi w ekipie, się okłamuje?
Stawisz to? Stawisz to?
Wielce bogacz sobie kupił willę!
Cicho, bo idź! Cicho.
Wynajął, na gówno cię pewnie stać!
Panie bogaty, weź wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz...
Przesadziłeś, stary, wyłącz to i chodź już.
Ja chcę do Warszawy!
No nie denerwujcie się na mnie.
Tak.
Ja chcę do Warszawy!
Pakuj moje walizki, Adam.
Jak najszybciej do Warszawy, do centrum!
Wziąłeś twoje rzeczy?
Do samego centrum Warszawy!
Co?
Płacisz nam za hotel, za wszystko, rozumiesz?
Nie, ja do Marriotta jadę! Jak najszybciej!
Apartament nam bierzesz wszystkim.
Do hotelu jadę.
Ale mamy trzy samochody.
Dobrze. Czemu ty to nagrywasz?
Mamy trzy.
Dobra, słuchajcie wszyscy, to jest pierdolony prank.
Co? Jaki prank?
No prank.
Jaki prank?
Dobra, nie śmiej się!
<laughs> To jest aktor.
Nie śmiej się!
To jest aktor.
No to jaki aktor?
<laughs> To jest aktor.
Jaki aktor?
Nie no.
Jaki aktor?
No to jest aktor.
Czego ty sobie prankujesz?
Jaki?
Jaki aktor?
Ja mam w dupie już te pranki, ja mam...
Ja pakuję wszystkie rzeczy, a ty sobie ze mnie robisz pranka?
No przecież z Karinką razem sobie cisnęmy was pranka.
Ja już pakowałam całe walizki!
To ja tracę zmysły, odchodzę od myśli, rezerwuję hotely!
Ale dlaczego ty sobie żartujesz, że my śpimy w środku nocy i prank?
Hotele rezerwuję, terminy!
Co to jest za prank?
Zarezerwowałem.
Zajebisty.
No.
No zajebisty prank.
Ja terminy!
Pakowaliśmy wszystkie rzeczy!
Teraz to ja jadę naprawdę. Dredziarz, jedziesz ze mną?
Jadę!
Ja jadę z tobą!
Ale słuchaj, terminy! Wszystko!
Dawaj hajs!
Ja już miałem
Dobra, przestańcie głupoty pieprzyć, przestańcie głupoty.
Dawaj hajs! Dawaj hajs, powiedziałam, na apartament!
Dobra, Mariusz, przestań głupoty pieprzyć, idziemy spać. Kurde, prank wyszedł, film zajebisty jest, chodźcie.
Jaki zajebisty, nie
Ale nie chce mi się!
Jest wcale zajebisty, wszystkie mam spakowane walizki, zrobiłam burdel, wszystko!
Dobra, chodźcie.
Zrobiłam burdel w pokoju, wszystko, będę musiała wszystko teraz znowu ustawiać.
Daty ustaliłem, cały burdel jest u mnie w pokoju, wszystko rozwaliłem, popakowałem po walizkach.
Jutro przynajmniej filmu nie będziecie musieli nagrywać.
Jesteś nienormalny!
Jutro macie wolne, nie musicie filmu nagrywać,
Wow.
A mam w dupie te twoje wolne!
bo dzisiaj już nagrałem.
Nienawidzę tych twoich pranków! Następnym razem, jak będziesz nas budził w nocy, bo będziesz chciał pranka zrobić, nie myśl sobie, że chociaż wstanę.
Dobra, nieważne, jutro
Nie myśl sobie.
Choćby się lało, sypało tynk ze ściany, by się waliło, nie wstaję.
o tym porozmawiamy.
I nie myśl sobie, że będę nagrywał jakieś durne filmy o tej godzinie. Budzisz mnie w środku nocy.
Kolejny raz nas budzisz w środku nocy i wstajemy, tu że się pali, tu że jakieś jacuzzi.
Alarmy, nie alarmy? Gdzie on jest?
Do jacuzzi było fajne, ale reszta była niefajna. Kłamco zasrany.
Aha, ja chciałem te przeprosić, bo ja nie wiedziałem, że mam.
Ale to za co ty przepraszasz?
Ale za co?
Naiwniaku!
My przepraszamy za swoje zachowanie, no ale no jakby pana ktoś wywalał z domu o 2 rano, to chyba...
A to. To ten debil
Ale dobrze zagrał, tak?
No zagrał bardzo przekonująco, nie wiem, czy zauważyłeś nasze torby.
Uwierzyliście.
Ja nie wiem, skąd ty bierzesz tych ludzi, ale...
Ale z tym wywaleniem mi ciuchów to mógł pan sobie, wie pan,
Nie no,
Darować.
darować.
hamuwa, hamuwa, hamuwa.
Nie no, śmiesznie wyszło, nie?
Mam nadzieję, że
Ale to ten debil wymyśla takie rzeczy.
Pożałujesz tego, pożałujesz tego.
Wyszło bardzo realistycznie, nie?
Zobaczysz.
No złapaliśmy się na tę cholerę, nie?
taki chyba był. Sorry za te pogniecione rzeczy, no mogę wyprasować.
No. I z tą kupą też pan przesadził, bo żadnej kupy nie było, tak?
Dziękujemy za pięknego pranka.
Boże! Nie, nie żegnamy się.
No dobra, cóż, ja dziękuję Państwu za obejrzenie tego jakże cudownego filmu. Widzimy się już w następnym filmie Prank wyszedł, jeżeli ty dotrwałeś do końca, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce.
Pożałujesz.
Widzimy się już jutro o 15:30. Do zobaczenia!